Ale tak sobie przeleciałem.
Nagrałem
Pięcioma kliknięciami.
Tu du, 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 du.
Ale przecież on się tu nie zmieści, człowieku.
White Widow.
Glebują go, kują, człowieku.
Ja pierdolę.
Co się dzieje? Czekamy, jesteśmy pierwsi, nikogo nie ma. W sumie jeszcze mają wszyscy dziewiętnaście minut, więc nikogo, nikogo nie obarczamy tutaj odpowiedzialnością za spóźnienie. Lecimy do Grecji, na wyspę Kos. <laughs> Kuba to w ogóle nie wie, kurwa, pewnie jeszcze <laughs> gdzie leci.
Siema, siema, drudzy, drudzy.
Nie nagrywaj tego. Rozumiesz?
Cześć.
Kęcik.
Witam, witam.
Lecimy tego, do Chin, kurwa, się obkupić w Pandabaju, tak stacjonarnie, kurwa, zamknęli nam stronę.
Witam serdecznie.
Siema.
Siema, siema, cześć, hej Kuba.
Cześć widzu. Co mogę ci powiedzieć, no zabierzemy cię w nietuzinkową podróż po Tokio wraz z pewnymi siedmioma, kurwa, nietuzinkowymi personami. No i co? I będzie wycieczka, i będzie fajnie, i będziemy się dobrze bawić, i wszystko zobaczycie. Yo.
No to idę na perfumy.
Jesteśmy w swoim świecie, nie?
Tu du, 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 du.
Przedstawimy Państwu zasady bezpieczeństwa.
Zostało przed nami dwanaście godzin lotu.
Podobno pięćdziesiąt, na pięćdziesiąt procent było, że mi głowa wybuchnie, bo mam złamaną i nie wybuchła.
A ja mam poduszkę jak prawdziwy mangozjeb Luffy. Jest okej.
Dwie minuty. No i pa, udajesz. Po co ci te kule?
Dla kurwa, żeby przypierdolić komuś.
Jest problem, nie?
Jaki?
Zapomniałem, jak wygląda moja walizka.
Spróbuj żelka, zrób test żelki. No ja już jadłem.
Zajebista konsystencja żelka, bo jest taki ni to miękki, ni twardy. Nie no, zajebiste, zajebiste.
Tak?
Zajebiste
cover. Krzywusem podjechało trochę.
Nie, dla mnie zajebiste.
Prysznic i szama.
Prysznic, kawka, miasto, szama.
Kawka?
Jest całkowicie kulturowo odmienna Japonia od Europy.
Siorbanie, no, no,
Siorbanie. Zawsze to na tych TikTokach tych japońskich, chińskich, koreańskich, zawsze wszystkich wkurwia, oni jak opierdala chłopie zupę, to cały blok bierze jedzą, nie? U nas jest to odbierane za chamstwo i brak kultury i buractwo.
Tak samo nie mówi się smacznego.
A tutaj jest poszanowanie dla gospodarza i pokazanie, że smakuje, to dlatego oni siorbią. No, no mega ogólnie pojebana lota, bo ja bym nie wytrzymał.
Ale kibel śmieszny.
No zajebiście śmieszne. Jak mam się zesrać tutaj, kurwa?
Ale jak? Ale jak?
Ale przecież on się tu nie zmieści, człowieku.
Nagrałem album, będzie on nosił nazwę Seppuku, nie bez powodu. Jest to takie jakby moje odrodzenie, przeistoczenie ze starego śmieciowego trybu życia, ze starego stylu nawijki, coś nowego, większą zabawę tą muzyką i większe oddawanie emocji, uczuć. Jesteśmy w Japonii, moim marzeniem było zawsze polecieć do Japonii. Udało mi się spełnić, mało tego, podczas realizacji albumu, co jest w ogóle kurwa czymś niesamowitym, bo pierwszy album, pierwsza wizyta w Japonii. Mówię pierwsza, bo na pewno tutaj wrócę. Wszystko tu jest piękne, ludzie są mili, życzliwi, nikt nie patrzy na ciebie z problemem. Każdy, każdy jest otwarty, każdy chce ci pomóc. Ale może ja też tak mam, no bo ja się od zawsze jaram Japonią, historią Japonii, anime, mangą, ja lubię takie rzeczy. Spędzimy tutaj trzy tygodnie.
A dlaczego Japonia?
Jest tam i nazwa japońska i okładka będzie w stylu japońskim. Jak sami możecie Zauważyć, teledyski będą w Japonii. Bardziej myślę dlatego, że to jest taka oaza spokoju, nie? I, i ten album jest taką moją oazą spokoju.
A kto będzie na fitach? Jeżeli możesz powiedzieć.
Na fitach będą sami ziomalo. Przykładowo na przykład Pałki, będzie oczywiście White Widow. I album jest różnorodny, jest to taki styl, którego u mnie nie słyszeliście. No ale zagościł on na dobre, myślę u mnie, no bo bardzo mi się... Jak...
Słyszałem tą płytę, stary, rok temu całą. Tylko jeszcze bez konkretnego masteru. I jest inna niż to wszystko, co słyszeliście na pewno, no.
Jakoś kurwa spodobała, to taka nawijka. I się zapraszamy na przygodę, vlogi, teledyski.
No, dzień dobry. Co powiesz o dzisiejszym planie?
Jak wstępna ocena? Jak ją posłucham po Mixmasterze, to wam powiem. No. Na razie jakby bez mix, Mixmasteru to, to, to słuchałem i, i jak skończy Krystian, to mi ją wyśle, żebym sobie przesłuchał przed premierą.
Dopiero właśnie wyszliśmy z hotelu, dwunasta pięćdziesiąt pięć. Idziemy jeść sushi, co jest miłą odskocznią od wpierdalania jajecznicy.
Czy tekstowo jest dobrze? Ja nic nie będę zdradzał, stary, jakby wiesz, to jest cicho na psach.
Z trzech jajek na śniadanie i bułki, kurwa, w Polsce. Miało być sushi, jest taki kurczak na śniadanie. Za, za dwadzieścia złotych, stary, dostajesz całego kurczaka, michę ryżu i wodę za darmo.
ryż,
I zupę.
czternasta trzydzieści miała być zbiórka, jest czternasta osiemnaście, podobno Macias stary śpi. Podobno poszedł spać o dziewiątej. Może być różnie.
O.
Dzień dobry. Ty śpisz?
Inny świat w ogóle. Ja idę i po prostu chłonę, Wiesz, tak.
no. Nie patrzysz nawet na drogę, nie?
Na co patrzę, po prostu skanuję i widzę pomarańczowy plecak mrowy, który wskazuje mi drogę.
Tak, jest
Arigato gozaimasu. No słuchajcie, jest bajka, nie? Bajka, naprawdę. To miejsce wygląda jak, jak z filmu. Dosłownie jak z filmu. Ja to jestem, ja to jestem w niebo wzięty, nie? Wczoraj to chodziłem tutaj, jakbym był czymś zrobiony po prostu. Tak mi było, normalnie mi było gorąco, no jakbym był się rozlewał, nie?
Zakochany. Zakochany.
No.
A tobie?
Jest dobrze, dobrze jest, nie no jest zajebiście ogólnie. Myślałem, że nie będzie aż tak super, nie wiadomo, Japonia, Tokio, ale jak to zobaczyłem ogólnie, ludzie, najbardziej ludzie tu robią, nie? Ten klimat cały, jak oni się uśmiechają, zachowują, mówią do ciebie, jak, jak to wszystko wygląda, no nie, no w ogóle brak słów, brak słów.
Mają rozmach skurwysyny.
Robi wrażenie, ale ogólnie jakby sam, sama ilość tych światełek tu jest tak popierdolony przepych, ale w ogóle jedno trzeba im przyznać.
tak,
Często mi się wyświetlały jakieś takie filmiki modowe z tych, jak oni są tu w, stare, oni są tutaj tak wydripowani.
No.
Już pomijając fakt, że dla nich jestem wybitnym dziwakiem, w sumie w naszym kraju też, ale dla nich to naprawdę jest kurwa totalna Abstrakcja, nie?
Fenomen.
Oni naprawdę, też ma, na pewno ma wpływ moja fryzura, ilość tatuaży, tu są tatuaże średnio odbierane.
Czy mi dobrze z oczu patrzy?
Oczywiście, że tak.
Free dance, free dance! O nie, zaraz będę musiał podatek za to zapłacić, kurwa.
Dobry ziomek.
Ty, jest niezła ulewka.
Niezła, Niezła polewka jest.
Co się dzieje?
Jo!
Dobra, macie, dajcie mi pieniądze, kurwa.
Jest!
Za pierwszy, first try!
Ja pierdolę.
Yy, banan dla widza. To jest banan dla widza.
A co, bana- co musi widz musi zrobić?
Udostępnić yy, vloga na YouTubie, znaczy na Instagramie, znaczy udostępnić go po prostu. Trzeba musicie go uratować, on szuka dobrego domu.
<laughs> Nie ma tu kurwa oczków. Jest okej, jest w porządku. Jakby...
To jest młody gimper, młody gimper.
Ta roborękę mam, kurwa. Pu, pu, pu.
Wjeżdżamy w limited menu. Witam w dzisiejszym odcinku.
Przyjechaliśmy kręcić teledyski, vlogi, vlogmaski.
Przyjechaliśmy kręcić vlogi, teledyski i niezłe wytryski.
Dobra, przyjechaliśmy do Tokio, bo jest taka kmina, że robimy teledyski do płyty Maciasa, robimy też parę rzeczy do White Widowowych rzeczy. No i spoko, nie? Będziemy robić foty, vlogi, taki kontencik.
Ocenka.
Ocenka.
O ja, to jest taki, wiesz, takie od lizaka. Nie wiem, dojebane to jest, obydwa weź.
Nie udajesz, kurwa, z tymi kulami.
Kurwa, patrzy na mnie.
Teraz nagrywam ujęcia do klipu z Shamzem. Ra, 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 ra. Jak to się nazywa?
Ja mogę
Eee... Jak jesteś wariatem, podejdź, spróbuj wziąć. Pierwszy take w Tokio za nami. Więcej kurew niż traków, ty nie masz ich tylu. Lepiej uważaj, co grasz, synu.
Snippety.
Każdy ci mówi, że lubi.
Pokażę wam sztuczkę.
Psikanie perfumami w trakcie ujęcia jest spoko i niespoko, nie? Bo spoko fajnie wygląda, a z drugiej strony wpadają ci do ryja i psikasz kolegom po oczach. Czego się nie robi.
Pewnie zapytacie, czym dzisiaj pachnę, kurwa, bo ja zawsze dobrze pachnę. Z mojej strony parfum z Demarli Herody.
Chyba słyszę, o czym rozmawiacie, czy rozmawiacie o perfumach?
Dokładnie tak.
Ja dziś pachnę parfum de Marly Shagya. Kurwa, co za zapach.
Dzisiaj nagrywamy teledysk. Teledysk nie do byle jakiego numeru. Numer od zawsze się nazywał Mani, a nie kurwa kwestia wyboru. Zawsze było mani, mani, mani.
A dlaczego kwestia wyboru skąd się wzięło?
Ty, no bo jest tam fragment w wersie nawijam, że to nie kwestia wyboru. I ktoś sobie postanowił skleić wszystkie snippety i nazwać to kwestia wyboru klejone snippety, nie? Chuje nazwały traka za mnie. Tak dobrze pachnie. <laughs> Nikt inny, tylko my. Dzisiaj w, w czatach Carolina Herrera, czekoladowo... O kurwa, przepraszam. <laughs>
Wpadają ci do ryja i psikasz kolegom po oczach.
Nie pamiętam nazwy, więc kurwa content perfumowy trzeba będzie zrobić jeszcze raz.
Jedziemy właśnie na Shibuya Skytree. To jest chyba dziś najwyższy budynek.
Tapujemy, tapujemy.
Tapujemy, tapujemy.
To skrzyżowanie, nie? To wielkie.
No chyba ta.
Ja pierdolę, jak to wygląda.
Pojebane to jest.
To jest dojebane w chuj.
To jest w ogóle y, centrum miasta. To jest centrum miasta, tak chyba z tego co mi się wydaje. I tam oni mają na przykład urząd miasta zrobiony.
Naprawdę?
Tam, w takim, tak, no.
W tym buszu?
Tak, tam jest urząd miasta chyba z tego co... Mogę kłamać, ale przyznaję się do tego. Ale tak mi się wydaje, że tam jest urząd miasta, no.
Ej, mnie to ryje, w sensie...
Bo to jest poryte, nie? W sensie...
Ale ja nie widziałem nigdy czegoś takiego.
To jest w ogóle mega cool, to wygląda z góry, nie?
Tokyo Drift, wiesz, kurwa, Fast and Furious tego typu.
Wziąłem pod porządek Hachiko, bo kiedyś jak oglądałem ten film, byłem młodszy i płakałem, jak oglądałem ten film, no. I to było tutaj.
Jest, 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 tam na lewo, patrz.
Jak jego właściciel wracał pociągiem z roboty, to on po niego przybiegał na dworzec. Ten właściciel dostał zawału chyba pewnego razu w robo i ten pies przybiegł i czekał, czekał, dopóki on nie przyjedzie, a, a nie przyjeżdżał, no i w końcu zdechł.
Smutna historia, nie? Sadek trochę.
Co kurwa idziesz za mną?
No powiedz coś, do vloga, no.
Powiem tak, nie wyspałem się, ale nie jest to powód, żeby rezygnować z pracy. Jesteśmy na popul- najpopularniejszym skrzyżowaniu w y, Japonii. Nie jest jakieś szczerze zaskakujące, natomiast może to też przez to, że jesteśmy przebodźcowani po wczoraj, bo wczorajszy dzień dostarczy nam bardzo dużo wrażeń.
Idziemy pod Bejba.
Tutaj mamy takiego osobnika, proszę bardzo.
Ej, pożycz mi kartę.
Strasznie mnie cisną. W ogóle ciekawa historia z tymi butami, nie? Dostałem od chłopaków koszulki, bieliznę i tak dalej, tylko takie inne białe. Jak wróciłem, to potem musiałem wyjechać na dwa miesiące, mnie nie było. Poszedłem sobie do sklepu, kupić sobie jakieś tam jace'y, zobaczyłem ten dres, nie? I mówię tak, jest problem, nie? Patrzę w pudełko, mówię, ja pierdolę białe. No i musiałem kupić te Jordany pod ten dres.
Dziękuję.
Pojebane, nie?
To kurwa musimy wynająć, nie?
No i tak.
To właśnie, to właśnie musimy wynająć.
Ale co się może stać?
Robota, faktura, rachunek, dochód zamiast pieniędzy. Zabiłem uczucia, portfel, pora mi oszczędzić.
Mała.
Na p*** na c***ać.
No i tutaj ma być pi, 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 pi,
Tak, niech, niech tu będzie takie pi, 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 pi.
Co sobie kupujesz, powiedz. Last pick up.
Ale jeszcze tu wrócę. Wrócę silniejszy dosłownie.
Dobra, ale to jest chuj, to jest chuj, bo wiesz, do czego je kupiłem? Pierdolę wasz panda bike. Ja chcę money, money, money.
Pierdolę wasz panda
Fajny dzień dzisiaj, dużo nakręciliśmy. Macias, tak jak mówiliśmy, wstał, bo nie spał. Idziemy zjeść teraz, mamy przerwę na jedzenie, potem kręcimy dalej ujęcia do Money. Arigato.
Tyle ludzi tu mieszka, a jest tak świeże powietrze. Wszędzie w ogóle są drzewa.
Spodnie takie, szelesty, z kurtką szelestem. A wiesz co jeszcze po drodze widziałem? Szoksy białe. Kurwa, konkretnie, nie? Bez sałaty, bez niczego, wjechał na pełnej kurwie tam.
Muzykę będą obczajać, powiedzieli, że chcą posłuchać.
White Window.
White Widow, yeah.
Thank you. Thank you.
Hey, give me.
Okay, okay.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Nie przybili mu żółwika.
Ale niesamowite, że tu jest trzydzieści milionów ludzi. Oni mają naprawdę taki jakby szacunek do reliktów.
Tu wszystko jest w pełni zachowane, takie, stary, śmieję się, że jakby takie coś było w Polsce, to już dawno by było tutaj jakiś gra w jakiegoś klubu, nie?
No.
Oczywiście pół żartem, pół serio, ale naprawdę to robi wrażenie.
Ej, mam taki ciar.
Ogólnie jakby poziom tego, jakie to jest zadbane wszystko. Czy nie mówię, bo park w warszawskich Łazienkach też jest śliczny, ale jakby tu jest trochę inny rodzaj. Stary, tu jesteśmy w centrum. I teraz gdyby nie to, że ktoś tam gada z jakiegoś megafonu, to tu jest zupełnie cisza. Jesteśmy w centrum Tokio, w którym jest trzydzieści milionów osób. Plany są takie, że wracamy odpocząć do hotelu, bo przez osiem godzin chodziliśmy, a Kuba jest w Jordanach, ja w Polsach i myślę, że nasze stopy i nogi są w stanie agonalnym. Wracamy na półtorej do dwie godzinki do hotelu. Wcześniej jeszcze chcemy coś szybko oszamać i trzeba się drzemnąć, bo wieczorem znowu kręcimy do późna, a jutro znowu wstajemy.
No i tak w kółko, błędne koło, nie?
Moje błędne koło.
Maciasie, potrzebujemy cię. Dzień dobry!
Zostaw.
Co tam u was słychać? U mnie, u mnie super, patrzcie.
To na mnie czeka, wiesz?
Jestem lokalsem.
Zajebisty jest.
Chodźcie, wam coś pokażę, patrzcie.
Byliśmy tu kilka godzin temu, nie?
Byliśmy tu kilka godzin temu, o innej porze dnia wygląda to zupełnie inaczej. Było mniej ludzi ogólnie.
Rozpierdala mnie to, że to jest środa dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć, wiesz o co chodzi, to jest chore.
No.
Pierdolca tu dostaję, nie?
A co to jest?
Sakry.
Wiem.
Ja bym był bądź bardziej tu, w sensie bardziej na dupą na tym, no.
Możesz spytać, czy mo że mogą być też na ujęciu, jak chcą, kurwa. Jakby byli, kurwa, przy autach swoich. Tak dobrze pachnie, lejką żagiel, siedzi na mnie.
Nie no, mocne, twój mocne.
On mi odpisał, mogę spytać, czy, czy zrobimy, kurwa, ujęcie w środku auta.
Jak, Jak jedziecie.
Bez dachu. Jaka jest szansa na to, że uda się trafić coś takiego, no?
O kurwa! Ja.
Oni są wychillowani w ogóle, Ten ziomek się jeszcze nie odezwał ani razu, stary, to jest niesamowite.
No. No.
Dzisiejszy wieczór nabiera niesamowitego rozwoju.
No nie.
Naprawdę.
Nie wiem, nie wiem o co chodzi, nie wiem o co chodzi, ale właśnie puściliśmy Barry'ego i Activa w aucie jakiegoś ziomka Japończyka, chyba Japończyka, bez dachu i robią ujęcia, nie?
Arigato.
Ale to jest crazy, nie?
To co? Do jutra? Wyjebane.
No.
Sayonara.
Fajnie. Może to wyglądać w chuj mocno, nie?